9:36. Teraz będzie ważna informacja dla pań. Fundacja Familijny Poznań zaprasza na bezpłatne szkolenia dla kobiet w wieku od 45 do 64 roku życia zamieszkałych na terenie Poznania i powiatu poznańskiego, pozostających bez zatrudnienia. Koordynator projektu Pomoc do samopomocy dla kobiet 45+ Sławomir Szymczak jest dzisiaj z nami. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
45+. Dlaczego akurat ten przedział wiekowy postanowili Państwo objąć swoim projektem?
Wynika to nie tylko z naszego doświadczenia, ale także z wymogów Wojewódzkiego Urzędu Pracy, który rozpisując konkursy podaje pewne przedziały wiekowe osób, które szczególnie wymagają wsparcia na rynku pracy. I właśnie ten przedział wiekowy osób powyżej 45 roku życia, także kobiet, jest właśnie tą wyjątkową grupą, do której również postanowiliśmy skierować nasze szkolenie.
Te problemy na rynku pracy pań w wieku 45 lat i starszych wynikają z jakiego powodu?
Wynikają często z stereotypów, z myślenia przez pracodawców w takich kategoriach, że osoby nieco starsze już niekoniecznie dobrze adaptują się do nowych warunków, nie są mobilne, też niechętnie się uczą. Ale to oczywiście wszystko stereotypy. My staramy je się oczywiście przełamać.
No i właśnie takie panie powyżej 45 roku życia mogą znaleźć pomoc, pomoc do samopomocy. To nie będzie tak, że ktoś do was przyjdzie na to szkolenie i otrzyma gotowe zatrudnienie. Będzie się musiał dokształcić i zachęcić do tego, żeby na rynku pracy poradzić sobie samemu. To będzie chyba duże wyzwanie dla tych pań.
Oczywiście, oczywiście jest to wyzwanie, nie ukrywamy. To jest cała idea projektu. Nie chodzi tylko o to, żeby podać jakby wszystkie możliwe rozwiązania na tacy. Tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy zwiększyli troszeczkę poczucie odpowiedzialności wszystkich osób, do których kierujemy nasze działania, za swoje życie i za to, że tak naprawdę to od nich zależy to, czy poradzą sobie, czy nie. My natomiast jesteśmy po to, żeby dać wszelkie możliwe narzędzia, czyli także nowe kompetencje, nowe możliwości, czasem wskazać drogi, którymi można podążać, żeby osiągnąć ostatecznie cel, czyli znaleźć pracę.
Kiedy te szkolenia się rozpoczną?
Pierwsza edycja rusza w Poznaniu już w lipcu, na początku lipca, a kolejne edycje przewidziane są w kolejnych kwartałach tego roku kalendarzowego, jak i przyszłego, także na terenie właśnie powiatu pilskiego, konińskiego, czy też miasta Leszna.
I powiedzmy zatem, jak w praktyce takie szkolenie będzie wyglądało. Czego panie, które zapiszą się właśnie do tego projektu, mogą się po tych zajęciach spodziewać?
Każde szkolenie składa się z trzech części. Pierwsza część to szkolenie z tak zwanych kompetencji miękkich. Tam przede wszystkim chcemy troszeczkę popracować z paniami na tak zwanych warsztatach motywacyjnych. Prowadzimy doradztwo zawodowe, grupowe, jak i indywidualne, także szkolenia z zakresu autoprezentacji. Druga część to jest już kurs zawodowy, czyli to, co jest jakby clue całego szkolenia. I tutaj oferujemy przede wszystkim w tej edycji kurs z zakresu kadr i płac oraz kurs na sprzedawcę z profesjonalną obsługą klienta. Trzecim etapem jest już pomoc w zdobywaniu staży zawodowych. Pomagamy paniom znaleźć taki staż zawodowy, ale też oczywiście nie jest to tak, że robimy wszystko za nie. Po prostu stwarzamy warunki, dzięki którym, mamy nadzieję, będzie im łatwiej odnaleźć się.
W dwóch zawodach panie będą przygotowywane, kadry i płace właśnie, no i sprzedawca. Dlaczego akurat te dwa zawody?
W tej edycji te zawody zaproponowaliśmy paniom. Wynika to przede wszystkim z naszych badań, które prowadzimy od lat. Bierzemy pod uwagę, że panie, które zgłaszają się do nas, to są panie, które albo nie pracowały przez wiele lat, albo też w wyniku restrukturyzacji w zakładzie pracy straciły nagle pracę i poszukują zatrudnienia na nowo. Stosunkowo duża liczba godzin, ale też nie rozciągnięta na dłużej niż kilka miesięcy, pozwala nam przygotować te panie, myślę, że bardzo dobrze. Natomiast te konkretne kursy, jak kadry i płace i sprzedawca, wynikają też z tego, że prowadzimy rozległe badania i widzimy, gdzie jeszcze ciągle jest popyt na pracowników o właśnie takich kwalifikacjach.
Jeżeli ktoś już był na rynku pracy, to wie, czego może się spodziewać. Natomiast w przypadku kobiet one zazwyczaj bywają niedoceniane za to, że poświęciły się właśnie rodzinie, wychowywały dzieci, dbały o dom. Kiedyś dla niektórych z nich przychodzi taki moment, że trzeba na tym rynku pracy się pojawić. Tutaj chyba dla was jako organizatorów właśnie tego projektu wyzwanie będzie jeszcze większe.
Zgadza się. Jest to ogromny problem. Do nas również zgłaszają się osoby, które tak naprawdę nie pracowały od 15, 20, a nawet 25 lat. I to właśnie z uwagi na to, że nie tyle nie chciało im się podjąć zatrudnienia, co przede wszystkim dlatego, że zajmowały się rodziną, wychowaniem dzieci. Jest to oczywiście istotny problem tak dla pracownika, dla tych pań, jak i dla pracodawców, żeby też zmienili swój sposób myślenia troszeczkę, że taka osoba, która dopiero co zaczyna tak naprawdę swoją aktywność, też może być cennym pracownikiem.
Ten projekt realizowany będzie na ziemi wielkopolskiej, ale możemy w nim odnaleźć takie ślady, powiedziałbym, rodem z Danii.
Tak jest, oczywiście.
Jest to pierwszy projekt współpracy ponadnarodowej Fundacji Familijny Poznań. Dotychczas realizowaliśmy bardzo wiele szkoleń dla osób bezrobotnych, ale po raz pierwszy postanowiliśmy zaczerpnąć nieco nowych idei i szukać jeszcze lepszych i bardziej skutecznych metod pracy z osobami pozostającymi bez zatrudnienia. Stąd też wpadliśmy na pomysł, żeby nawiązać współpracę ze Szkołą Kofoeda, która w Polsce już jest znana, a także w Poznaniu. Natomiast po raz pierwszy będziemy próbowali metody ich pracy zaszczepić na taką pracę kursową, bo trzeba przyznać, że szkolenia, które prowadzimy, są prowadzone w systemie kursowym.
Jakie to zatem będą metody?
To jest pewnego rodzaju cała filozofia, idea. Metoda Pomoc do samopomocy właśnie stawia nacisk na przeniesienie odpowiedzialności za swoje własne życie i też pomóc tak naprawdę w zaktywizowaniu tych kobiet poprzez troszeczkę inne spojrzenie na nasze kursantki. Dotychczas bywało tak, że trener, szkoleniowiec prowadzący kurs występował z pozycji kogoś, kto tylko przekazuje wiedzę, transmituje ją, mówimy. Rzadko kiedy ta relacja była partnerska. Dzisiaj dążymy bardziej do tego, żeby cały ten kurs przebiegał na zasadzie pewnego rodzaju mentoringu, jak mówimy, gdzie prowadzący, trener, szkoleniowiec jest mentorem dla pań uczących się, a niekoniecznie kimś, kto z góry już wszystko wie i teraz tylko przekazuje wiedzę.
I takie rozwiązanie ma dać większą skuteczność.
Oczywiście, że tak.
Pierwsze spotkanie informacyjne już za nami, natomiast na drugie, jeżeli ktoś jest zainteresowany tym projektem, jeszcze zdąży. Kiedy i gdzie można się pojawić, żeby dowiedzieć się więcej?
Tak jest. Więcej informacji o tym projekcie już w najbliższy czwartek, to jest 28 czerwca o godzinie 17:00. Spotkanie odbędzie się w budynku gimnazjum numer 62 w Poznaniu przy ulicy Janickiego 22. To właśnie tam można się dowiedzieć więcej na temat samego projektu oraz tych właśnie kursów, które proponujemy w pierwszej edycji.
A do tej pory, sądząc po zainteresowaniu pań powyżej 45 roku życia, okazuje się, że ten projekt faktycznie jest potrzebny?
Tak, widzimy, że jest ogromna potrzeba, pomimo tego, że miasto Poznań należy do miast o jednej z najniższych stóp bezrobocia w Polsce, to i tak zainteresowanie jest ogromne. Przede wszystkim kursem kadry i płacy. Kadry i płace, to tutaj słyszymy od beneficjentek, że to są takie konkretne umiejętności, kompetencje, które pozwolą im w miarę szybko znaleźć zatrudnienie.
Jak Państwo słyszeli, najbliższe spotkanie informacyjne już w czwartek o godzinie 17, a o projekcie Pomoc do samopomocy dla kobiet 45+ opowiadał nam jego koordynator Sławomir Szymczak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.